Cześć, witam. Tym razem Honda Shadow VT600. Motocykl z 99 roku, motocykl w oryginale lakierniczym i bardzo ładnym stanie. Motocykl ma nieduży przebieg, bo przebieg tego motocykla to tylko 32 tysiące kilometrów. Oczywiście wpiszemy go na fakturze zakupu, ten przebieg nie stanowi to problemu. Motocykl w oryginale lakierniczym doposażony w sakwy oraz oparcie, które bardzo rzadko jest spotykane w tych modelach. No i jest naprawdę drogie, jeżeli chodzi o zakup tego elementu. Nieraz już takie zakładaliśmy, także wiemy, że nie jest to mały wydatek. I teraz tak, motocykl ma zupełnie nowe opony. Zupełnie nowe to takie opony, które nie mają przebiegu. I tutaj chyba kreska, która biegnąca przez cały środek, świadczy o tym, że one nie mają przebiegu. 22 rocznik tej opony. Zawieszenie troszeczkę zaczęło nam tu padać, ale pokazuje, że zawieszenie jest bardzo ładne, czyste. Znajdzie się takie coś jak tutaj, o widzicie? Jakieś takie drobne odpryski. No, motor ma też swoje lata, ma 26 lat, więc i takie rzeczy też mogą się trafić. Szprychy bardzo ładne, czyste przede wszystkim, niepośniedziałe. Obręcze kół też muszę przetrzeć, żeby pokazać. Te kropki to są woda, ale obręcze kół widać od razu, że one są naprawdę w stanie perfekcyjnym. I tutaj nie ma jakoby wątpliwości. Chromy zarówno na zegarach, na lampie są również utrzymane w świetnej kondycji. Zbiornik nigdy nie lakierowany, zbiornik w środku czyściuteńki, ja to też za chwileczkę pokażę na filmie. Dekle silnika, takie coś już się pojawia. Można to spolerować. Jest to troszeczkę zabawy, bo to jest taka jakaś robota na 3-4 godzinki, żeby to doprowadzić do takiego stanu super. Jest to, powiedzmy, do zrobienia bez żadnego problemu. Tylnia opona również, jak i przednia, jest zupełnie nowa. To widać po tej tutaj kresce. No i to też duży atut, bo taki koszt dzisiaj opon, no to lekką ręką, no 1000 zł jest to realny koszt takich opon w motocyklu. Co tutaj więcej? Jakieś takie zadrapanie delikatne tutaj znajdziemy. Kanapy nigdy nie obijane, bez żadnych uszkodzeń, bez żadnych tutaj brzydkich rzeczy na tych kanapach. Jedziemy dalej. Dekle silnika tutaj też takie coś delikatnego znajdziemy. To jest bardziej od kluczyka powstało. Ładny, ozdobny live to ride dekielek. Napęd motocyklu również jest zupełnie nowy, bo Shadowka jest napędzana poprzez łańcuch i tutaj widać, że jest na samym początku naciągu ten łańcuch, więc 100 lata jeszcze posłuży taki napęd, no bo skoro ma 30 parę tysięcy, to zakładam, że to jest pewnie drugi napęd w motocyklu po fabrycznym.
Tarcza hamulcowa, delikatne jakieś tam ryski są wyczuwalne. Klocki z przodu to takie na 50% na pewno. Co więcej, motocykl dzisiaj pojawi się na Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto będzie 35 bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Na OLX-ie tych zdjęć będzie tylko i wyłącznie 5, bo tyle nam ta strona pozwala. Ten filmik dzisiaj również pojawi się na YouTube i pod filmikiem będzie link do ogłoszenia tego motocykla i tam będzie można wszystko sobie zobaczyć. Trzeba będzie kliknąć w ten link. Jeżeli motor będzie oczywiście aktualny, to ten link Wam się otworzy. Co więcej, w ofercie mamy oczywiście inne motocykle, również dużą ilość chopperów. Mamy też takie shadowki jak tutaj, tylko w innym malowaniu, którą na przykład dzisiaj robiliśmy również ogłoszenie. Co tutaj więcej dodam? Pytacie czasami o system ratalny. Ten system ratalny również jest możliwy na ten motocykl bez żadnego problemu, bez wychodzenia tak naprawdę z domu. Jednym telefonem możemy ten system ratalny załatwić. I teraz tak, kieruneczek, o, no już jeden działa. Co tam dalej pokazać w tym motocyklu? Trąbik działa. Światełka się załącza tutaj, więc długie, krótkie. Kieruneczek drugi również działa. No i cykniemy ten motocykl, żeby pokazać, jak motor pali na dotyk, chodzi na dotyk. Silniki te w tych motocyklach są naprawdę mega odporne. Przebiegi typu 100 tysięcy to żadne wyzwanie dla tej 600, a tutaj mamy 32 tysiące przebiegu, czyli przebieg znikomy. No a to też świadczy, że ten silnik będzie jeszcze długo żył. Motorek bardzo czyściutki, taki naprawdę ładny, zadbany egzemplarz, plus ten bordowy kolor robi tutaj robotę. Układ wydechowy jest oryginalny, ten dźwięk jest taki bardzo basowy, nawet nie słychać, że to taka 600 jest, taki bardziej mocno poważny dźwięk, o tak bym to nazwał. Co więcej, na motor jest kompletna dokumentacja, koszt rejestracji motocykla w Polsce to 120 zł i badanie techniczne, które w tej chwili kosztuje 60 chyba 3 zł. Oczywiście transport w dowolne miejsce w Polsce jest możliwy, jest to koszt 700 zł. Motor przyjeżdża pod wskazany adres, oglądacie, oceniacie, podejmujecie decyzję o zakupie i rozliczacie się gotówkowo, gdy motocykl stoi u Was na podwórku. No co więcej mogę dodać? Pięknie chodzi, super wygląda, nowe opony, które dzisiaj kosztują, tak jak powiedziałem, z założeniem to jest na pewno koszt ponad 1000 zł takich opon. Także jeżeli już się zdecydowaliście na taki motocykl, to myślę, że Shadowka jest idealnym rozwiązaniem dla kogoś, kto szuka 500, 600, to ten motocykl naprawdę spełnia wszystkie wymagania i przede wszystkim trwałość tego silnika jest po prostu nie do opisania, bo są to silniki mega żywotne. Także zapraszam serdecznie do Iławy. Telefon do naszej firmy to 500 134 533, Warmińsko-Mazurskie województwo, Shadowka z 99 roku, cała w oryginale na zupełnie nowych oponach.
Bez przebiegu dosłownie te opony i przebiegu tylko motocykl ma 32 tysiące. Także serdecznie zapraszam, 500 134 533. Dzwońcie, pytajcie. Cześć. Dodam, że motocykl ma również nowy zestaw napędowy.